Witam Państwa. Dzisiaj mamy ósmego kwietnia, piątek, choć pewnie tutaj nasza rozmowa ukaże się później, kilka dni później. Dzisiaj mamy czas wojny, która toczy się w Ukrainie. Rosja napadła na Ukrainie, oglądamy ciężkie zmagania, już czterdziesty któryś dzień walk. Pozwoliłem sobie zaprosić, jestem wdzięczny tutaj panu Sergejowi Chamuce na spotkanie, na małą rozmowę. Pan Sergiej gra w naszym klubie U K S Orlik i tutaj zdobywa laury, drużyna futsalu, no ale też, ale też wspiera, pomaga rodakom na Ukrainie i to jest ten przyczynek, ten powód, dla którego teraz rozmawiamy. Na początku może bym prosił pana Sergeja o kilka słów o sobie jeszcze.
Dzień dobry, witam Państwa. Jestem Serhii Chamukha. W Polsce jestem od dwa tysiące piętnastego roku. Ostatnie dwa lata prowadzę swoją działalność osobową, sklep internetowy. No, co, co, co mogę jeszcze, jeszcze powiedzieć? No, tak jak pan Przemysław już powiedział, gram w Orliku Mosina i Polska to jest dla mnie taki no, drugi dom. Także no, no to, co mogę powiedzieć w tej chwili.
To tu może bym prosił, gdyby pan opowiedział, pan rozmawia i z rodziną, i ze znajomymi w, w różnych miastach Ukrainy. Jak przebiegają te rozmowy i, i co, czy, nie wiem, pana mama, pana brat, czy, czy, czy znajomi mówią?
Tak, codziennie faktycznie rozmawiam, nie faktycznie, a codziennie rozmawiam ze znajomymi, z mamą, z bratem. No, mama, brat zawsze opowiadają o tych sygnałach alarmowych, które jest codziennie w nocy i w dzień. Uciekają do schowisk. No, sytuacja nie wygląda bardzo ciekawe, ale także znajomi, którzy mieszkają bliżej tam do wschodu, do Doniecka, do Lugańska, no, tam jest sytuacja ciężka, bo wszędzie jest no, tak faktycznie ruskie wojsko i dużo strzelają, atakują, no i ludzie też e, zawsze siedzą w schroniskach i no i boją się za, za swoich bliskich, i, ale walczą, walczą, nie poddają się. Mamy nadzieję, że to wszystko się niedługo skończy.
Znaczy, no, ma pan nadzieję co do jakiej przyszłości tej wojny?
No, ja mam, mam, mam nadzieję i głęboko wierzę w to, że e, Ukraina wygra tą wojnę i zostanie niepodległa. No i po prostu pokażemy Ruskim, że, no, że nie, nie, nie tak łatwo, tak jak oni myślą, tam wziąć taki mocny kraj i silny jak Ukraina.
Tutaj, z tego co wiem, pan, pan pomaga tutaj stąd, jakby z Polski, z zaplecza. W jaki sposób pan pomaga swoim rodakom?
E, tak, pomagam e, i rodzinie, i znajomym, i przede wszystkim e, ukraińskiej, ukraińskiemu wojsku. Zbieram tam środki przy, przez znajomych, sprzedałem, sprzedawałem koszulki tam na e, różnych licytacjach e, od swojej firmy. Też wnoszę kwoty do, no, do kupowania różnego sprzętu, helmów, laptowizorów, kamizelek. No i w taki sposób jak najbardziej mocniej no, wspieramy cały czas naszą, nasze wojsko, żeby było łatwiej wygrać.
Teraz armię Ukrainy teraz czekają kolejne batalie, mówi się o kolejnym etapie walk. Ja powiem, na co teraz by pan położył szczególny nacisk, w jaki sposób teraz możemy w ten szczególny sposób wspomóc armię Ukrainy? W jaki sposób, co możemy zbierać, gromadzić?
Ja myślę, że jest bardzo ważne. Pierwsze to tak dalej zostaje, to było fajnie pomóc helmami, helmami i kamizelkami. Tak, także było potrzebne laptowizory i no, w różny sposób jakieś są medykamenty. No i oczywiście, że u kogoś jest możliwość, no to kto może wspierać, no to finansowo.
Czyli co do jakby przedmiotów już niefinansowych, czyli, czyli hełmy, kamizelki, noktowizory i środki medyczne, tak?
Tak jest. Tak, to było, jest, było, było i jest dla nas bardzo ważne.
Szanowni Państwo, Ukraina toczy wojnę o własną niepodległość, ale tak naprawdę toczy również wojnę i o naszą niepodległość. Jeżeli Rosja będzie pokonana, to na nas również nie napadnie. Nie napadnie później na Ukrainę i później nie napadnie na nas. Wspierajmy, wspierajmy żołnierzy ukraińskich tak jak możemy. Pod filmem będzie link, będzie, będą informacje, w jaki sposób my to możemy robić.
Na przykład tutaj za pośrednictwem pana Sergeya, który mieszka od kilku lat w Polsce, natomiast teraz tutaj stąd z Polski wspiera własnych rodaków, wspiera żołnierzy Ukrainy, którzy, powtórzę, walczą o niepodległość swoją, ale tak naprawdę też i za naszą. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.